Siemanko wszystkim w kolejnym już czwartym odcinku GTA San Andreas z Zacierem i Pio.
Siemano wam wszystkim.
<laughs> Znów krążymy po mieście, szukając ofiar.
<laughs>
I widzę, koło nas już jedzie pierwsza.
Uff, uff.
Przypadek, zabijemy ją, czy nie?
Walim go.
Jedziemy. Trochę wolny
Dobra, ja z pistoletu.
trochę ten BF. Ale co tam? Żeby go dogonić? Na plażę jedzie.
Nie no. Ej, a nitro nie masz?
Nie. To trzeba stuningować auto, żeby mieć nitro.
A, mamy na kogo. Ej, zwiewa. Tak sobie na piechtę i my jego nie złap... Mam! Raz jego trafiłem ze spluwy, pół HP stracił.
No, a samochód się utonął.
Gdzie on?
Utonął. Znaczy ten, wylogował się. Dobra.
No, ale dziadu.
Jak bierzemy kabrioleta fajnego.
Ej, nie na mnie!
Znowu.
<laughs> Nie no, stoisz na mnie! Nie mogę się ruszać! Ej, zabiłeś prawie.
A u mnie było, że jestem obok. Lo, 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 lo.
Zjadam trochę. Chwilkę, trochę się najem i... No.
Siadaj, siadaj.
G.
Dobra.
Autos. A, bym zapomniał, znów czas puścić. Ale to jest już chyba jakieś przypisane do mnie, żeby za każdym razem, gdy coś nagrywam, zapominać o puszczeniu czasu.
Oj, zdarza się, zdarza.
A więc jadziem.
Ciekawe, czy mi
Jakiego koksa teraz niszczymy?
Tu jakiś jest na lewo.
Dobra, to wychodzę. Znaczy wystaję.
Wystaje.
<laughs>
Czekaj, jak... Żeby on był...
Nie kojarzyć sobie z czymś.
A ja.
Prosimy bez skojarzeń.
Dawaj, strzelaj, póki idzie, powoli.
O!
<laughs> Szybko poszło.
<laughs> Jeden shot i gotowe.
O, ty, on się tu zrespił się od razu tutaj, ale wylogował się.
Dziwne?
Tak.
Zwykle do więzienia bym trafił za coś takiego, to jak ty. No tak, jestem prosty.
A to tak. A może to...
Nie ty jak zacier.
Może jak samochodem przyjedziesz, ty.
Jakiś no-name. <laughs> Zacier no-name trafia do więzienia, pio.
Nie mam pojęcia.
Oczywiście, punkty jeszcze za to dostaje.
A jak?
<laughs>
Trzeba. Ten język trolla. Gdzie ja zastanawiam?
Ruszamy na polowanie dalsze. Jak psach, ile osób zabijemy w tym odcinku?
Gdzie?
Już jedna jest.
Jest jedna.
Czy dwie? No jedna.
Sam już nie wiem.
<laughs> Może być jedna, może być 100.
1,5. Gdzieś tu wjazd na lotnisko.
I love them. Spluwa.
U 200 na godzinę. Ty, dobry samochód.
No, no.
Myślałem, że jakiś grać.
I patrz teraz, jaki drift będzie.
Grat. Grać jakiś.
No ja nie, jakby nie ta lampa.
<laughs> No.
No to by było.
Nie, na serio, tak od tyłu. Dziwnie wygląda trochę. Od tyłu.
Jest na lotnisku ten typek, jest, jeździ sobie. Otwórz się tylko, żeby to się otworzyło.
No, pistoletem nie mogę otworzyć. Musisz samochodem otworzyć.
No to ciekawe.
Kulturalnie otwieraj.
Nie otworzysz tego, żal. Co za... Dobra, trzeba taki myk zrobić.
<laughs> Myk. Bez skoku.
Dawaj, skoczysz?
O, da się. O, to próbuję. Myślałem, że się nie da. E?
Weź ten samochód musisz zespałnić i sobie podstawić.
A zaraz.
Ktoś we mnie strzela, lol.
A samochodu nie ma.
Czekaj, ja tu zaraz coś...
O, jakiś gościu tam jest. <laughs> Ła, z czego on wali we mnie?
Shotguna.
No.
Jesteś królem.
Jakoś zabić go nie mogę. Ma trochę HP.
Jest.
Walę ze spluwy i nic. Ej, tylko nie na głowie mej. Mej zacnej główce.
Zabiję go!
No tak.
O, patrz, tutaj chodź, tutaj chodź, patrz.
Co za głowa u mnie. Mogłem też sobie zmienić.
Zrespił się tutaj, jaki gnój.
No, to mi już wnerwia.
Ja się...
Wysoki skok. U ciebie, a u mnie zero.
Nie, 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 no proszę cię, proszę cię. Ja się wkurzę.
Dobra, bez skoków już jechać.
Czekaj, on gdzieś tutaj musi być. Teraz tak się skampimy, leciutko. On skoczy do ciebie? Gdzie on jest?
O, mam go. Na celu.
Klękaj, klękaj, szybko, kucaj. Ej, no, ej, no. Jezus, Marian.
No nie mogę wycelować w niego. Nic HP nie traci. On we mnie biegnie. Pomóż!
Szybko!
Przez ciebie dedłem! Gdyby nie ty, to panie.
Jaka ta patola wielka.
<laughs> Na głowie. Nie ma go? Kto to strzela?
Jest, jest. Zrespił się tam. O Jezu, ktoś ten, on ma coś.
Gdzie ty?
Dobra, ja się teraz wkurzyłem. Ja się bawić nie będę.
Ja też, najlepiej dednąć od razu.
Kupuję AK-47.
Nie ma go.
Kupiłem AK, nie będę się bawił.
<laughs> Co ty tak wariujesz?
Dobra.
O, cud, udało się.
Dobra, skaczem.
Wybuliłem 13 tysięcy za AK, ale dobra, może
Cudem udało się wejść.
samochody grają.
A szkoda, że nie ma łupów po nim.
Ej, samochód?
A, 100 HP. Znowu ma brakowało i byś mnie zabił.
Dawaj, siadaj i jedziemy na lotnisko.
Chwilka, ożywię się. Najem, ożywiając się. A ciekawe, tako można trafić kogoś?
Albo czekaj, mam lepszy pomysł.
Nie, nie można. No, miałem siadać, ale... Gdzie ty?
Sam nie wiem, jestem niezdecydowany. Siadasz?
O, ale ty w samochodzie już.
Jestem ninja.
Daj mi pokierować trochę.
Czekaj, to na lotnisku. Ty, stuningowany. Nitro ma. Dobra, ja już rozwalam samochód nasz kochany. Co to za kury są? Co na lotnisku robią kury?
Uuu.
Dobra.
Uuu.
Chcesz lecieć samolotem?
Ale...
Chcesz lecieć?
Już. No. Dawaj na G. Zobaczysz te proski wygląd.
A ty kierujesz?
No, pokieruję nim.
Dobra, ja siądę. Z okna.
Jesteś w środku?
No. Jestem teraz w kokpicie, się to się nazywa.
Ła!
Leci.
Oj, chyba musimy wysiadać.
Czemu?
Źle wystartowałem.
A, widzę cię.
Mój cel prosto w drzewa.
Ale dobra.
Chodź, bierzemy inne.
Dobra, dobra.
O, level up, za złe lądowanie. A co to tam, jakaś kura, kogut? Ej, chodź, zobacz to.
Co?
O, kury.
Co to jest?
Ha.
Ja to się wezmę.
Ciekawe, czy dotknął głowy? Kura się rzuca na mnie.
Co to?
A.
Da się tam skoczyć?
Bo oberwiesz. No nie mogę zabić kurę. A!
<laughs> Dobra.
No kierować się też nie mogę.
Dobra.
O, lecimy dalej.
Jedna ślada. Ale laga.
Chodź, może polatamy czymś, co?
Dawaj, jedź. Prowadź.
Dobra. Przesiadam się na kierowcę.
Ktoś tu widziałem kogoś na lotnisku przez sekundę.
Ej, wchodzisz?
No.
Tylko gra się
Jedź tam, gdzie chcesz. Mnie zabiję.
do samolotu?
Jak chcesz.
Nie. <laughs>
Nie mogę strzelać. Jakbym, nie wiem czemu.
Na H daj.
No właśnie klikam, nie wiem, jakiś błąd.
A masz broń ustawioną?
No nie, niestety.
No właśnie.
Życie.
Chyba za mały rozbieg. No.
Ups. Ej, zrzuciłeś mnie, rzuciłeś mnie. Dobra.
G tylko, a nie Enter. I jedziem, jedziem, jedziem. Będzie wyskok i lot.
I na koło, jest, dobrze, dobrze. Dobra, dalej szukamy ofiar. Czy ktoś na lotnisku jest? Nie, wydawało mi się.
Dobra.
Przed siebie jedź. Przed siebie.
Mam pomysł.
Co? O Boże.
A, chyba nie wyceluję.
<laughs> Co to za
A, driftu szkoda, że nie ma.
Motorem?
A nie, tutaj strzelam. O, mogę strzelać sobie. Chwilkę jeszcze raz spróbuję wycelować. <laughs> Ale ten mój cel jest proski. Jadziem! Zacier.
Jest lądowanie. Dobra. Czekaj, widzisz tą drogę przed nami? Tam w lewo, na lewo, zaraz, zaraz.
O.
O Boże.
<laughs> To było proskie.
Dobra, wsiadam, nie ma się bawienia.
Gdzie jesteś? Będziesz kierował? Ej, może to czekaj na pasażerów.
Teraz, bez litości.
U, ale rzuty. Gdzie jestem?
Ej! Żyj!
O.
<laughs>
Gdzie? Gdzie ja stoję? A gdzie ty jesteś?
No, samo motor.
O, jadę. Na motorze, dziwne. Znowu latam gdzieś. No gdzie ja jestem w końcu?
Dobra.
Już popiłem.
Widzę kolejną ofiarę.
Ej, co ja tak latam?
Gdzie ty spadłeś?
<laughs> Ej, nie uciekaj. I prawdopodobnie w następnym odcinku będzie u nas gość specjalny.
O, to ja nawet...
Ale jak gra zacznie działać.
Tak specjalny, że ja nawet...
No i... Ej, czy ja u ciebie... Ej, nie uciekaj mi.
Tak specjalny, że nawet ja nie domyślam się, kto to jest.
Nie spychaj mnie z motoru.
Czekaj, jeśli ten gościu tam jest? Jest. To jeśli dobrze pojedziemy, to go dogonimy. Proszę cię, tylko dogoń go.
Weź długi rozpęd. Nie go dogonisz.
Coś taki jakby wolny ten motor.
Jakby wolny. Panie, bo gdyby pociągi. Wtedy wyścig z pociągiem.
W porównaniu do tamtego kometa.
On 200 na godzinę wyciągał, a to 100 ledwo co przekracza. A, cholera.
Dziwne.
No. To jest najszybszy motor w grze niby. Ale to jest...
Fajny budynek. Ej, a można, może, wiem, mam pomysł.
Co?
Co sądzisz o tym, żeby się wzbić jak najdalej samolotem, a potem wyskoczyć ze spadochronem?
A mamy spadochrony?
No, ostatnio jak ja próbowałem wskoczyć w powietrze, to miałem spadochron nałożony.
To można zaraz sobie próbować.
Można spróbować. Niezłe loty mogą być.
Znaczy mi się wydaje, że to
Kto pierwszy spadnie, ten lepszy. Ej, co mnie tak zwalasz?
Oj! Po mistrzowsku to zrobiliśmy. Mi się wydaje.
100 HP. Nie masz tyle pieniędzy. No to zaraz po mnie będzie, jak tak dalej będzie. Będę latał.
Czekaj, tu jakiegoś typa widzę, ale uciekł.
Ej, może wróciłbyś się?
Nie no, ja się tak nie bawię, to już mnie denerwuje. To co, bierzemy sobie?
Gonię cię! Gonię! Gonię, nie na mnie!
To co, bierzemy samolot?
Gdzie ty?
Bierzemy samolot i lecimy jak najwyżej.
A gdzie ty jesteś?
Biorę samolot.
O, tam. Mogę posterować?
Umiesz?
No. Przynajmniej ostatnio mi wychodziło.
Tylko nas nie zabij. Czekaj, ale jakby co, to płyń nad wodą.
<laughs> Tylko.
Znaczy leć nad wodą. O fuck!
O, światła tutaj mogą przeszkadzać trochę.
Jakiś typek do...
Lecim!
Ej!
Udało się wylecieć w powietrze.
Jakiś typek jest na pokładzie. Jakiś typek na pokładzie nożem mnie sztacha.
<laughs> Co robi?
Serio? Uaa! Jakiś typek! Fuck, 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 fuck. Zadźgaj mnie.
Ej, u ciebie jak ja tak się obracam, to u ciebie coś się poziom <laughs> zmienia, czy nic?
Ej, ja umieram, ja umieram.
<laughs> A jak ja tak zakręcam na boki, to u ciebie to widać, czy nie? Czy po prostu cały czas równo samolot jest?
<laughs> Równo, równo.
Równo?
Czemu ta mała szmata nie ginie?
<laughs>
Ja się teraz boję wyjść.
Jeszcze nie skacz. Na którym się otwiera spadochron?
Nie mam pojęcia.
Lecim!
Ej, nie mam 7 HP.
Lecim nad miastem.
Jestem trupem.
Wow.
O nie. Dobra, czekaj. To będzie ryzykowne.
Idź do mnie.
Idź do 18. To będzie ryzykowne. I mogę od razu spaść.
<laughs>
Dzięki!
Idź do mnie cały czas.
O nie.
<laughs> A ja sobie latam.
Nie no.
O, mam pomysł, gdzie wylądować. Ciekawe, czy się uda. A, lecę! Lecę, spadam! Mam wychodzić!
Ile czasu nagrywamy już?
13 minut! A, wychodź, gościu! Nie mogę! To wyleć w samolocie!
Ej.
Nara. O, spadłem z samolotem.
O. Uff!
Szczepiony do samolotu i nic mi się nie stało.
Kurde. Wiesz, co znalazłem? Jeżeli tylko uda mi się tu wylądować. Czekaj.
Komendy.
O, ale mam super miejsce. Właśnie dedłem. No takie super miejsce mam. Nie no, szkoda tego.
To się czekaj, jeszcze się nie tepaj. Kurczę.
No, zobacz tam te samoloty.
No wiem, tylko trzeba spadochron! O!
<laughs>
Jak mało brakowało.
Spadochron by się przydał. Samolot bierz.
Czekaj. Hard drive.
Wylecimy stąd tak obiegiem.
Kamizelka.
Trochę spadniemy, może za tą siatkę się uda ulecieć.
A czekaj, po prostu weźmy samochód. Czekaj, trochę odejdę. Weźmiemy samochód i po prostu wyskoczymy. I po prostu... Ten.
O, gdzie ty?
Weźmiemy motor.
Ej, chcesz całe życie mieć za darmo? Mogę ciebie zabić. A no tak, dobry pomysł.
O!
Ej, tylko się cofnij trochę, wiesz, na rozpęd.
Trochę ciężko pod górkę.
No. O, i lecim.
<laughs> My hardkorzy.
Ostatni moment. Ile HP straciłeś?
Nic.
Ja dwa. Ej, chodź taki wojskowy, co?
Czekaj, ja tu muszę tą typiarę zabić. Pa, ja ją wyrzucę, a ty w nią strzelaj.
<laughs> Pio zabił.
Mistrzostwo. To jest chyba jedna osobówka.
Chwilka, zjem coś. Ej, chodź, dwoma może polecimy, co? Ty jednym, ja drugim.
Mówisz? Będzie śmiesznie. Będzie taka ubeka niezła.
No, dawaj.
A jest hydra druga? A, ty helikopter?
No ja się... Chodź, dwoma zielonymi jedziemy.
Dobra.
Ja już wsiadam do jednego.
Ja to mówię ci, źle to przeczuwam.
Chwilkę, tylko gra przestanie mi ciąć.
Ładnie, ładnie.
Długo się rozpędzają. O, już tam ktoś mnie wywala. No jeszcze się rozpędza. O! Tu się atakuje?
To ja, <laughs> hehe, bawię się.
Ej, nie we mnie tylko. O, można strzelać, fajnie.
Dobra. Lecimy.
Leć za mną.
Czekaj, bo ja ogarnąć nie mogę coś.
Ła, wyskoczyłem! Jak się otwiera spadochron?
No nie tak.
Mam, na kontroli.
Lecisz?
Za późno otworzyłem spadochron i dedłem. Możesz wylądować?
Czekaj, ląduję.
<laughs> Napisz o mnie, jak wylądujesz.
No już. Tylko nie liczę.
No.
No co jest?
Nie mam pojęcia. O Jezu! Czołg mnie zabił.
No, w końcu ruszyłem do ciebie.
Ej, tepłeś się.
A gdzie ty? Jesteś trupem.
Idź do 18. Nie możemy zgubić tego miejsca. O nie.
O nie. Nam zabiłem jednego.
Ja też.
Chodź. Ła. Widziałeś to?
No.
Tam jakiś się zrespił. Ła, dajemy na niego.
Jest.
Zacier zabił.
Hehe. O.
A, mam 100 HP i chcę kupywać 100 HP. Gdzie zacier jest?
Motor biorę. Bierę motor.
A ja G biorę.
Jedziemy. To była chyba baza wojskowa, tam samolotem był, nie? W bazie wojskowej.
Hmm.
To co, lecimy do...
No. Ej, zgubiłeś mnie chyba. No dobrze się składa, chodź ten samolot bierzemy może, co? Wiesz, ten wielki.
To ja wezmę... Czekaj.
Chodź do mnie.
Lecę do ciebie, znaczy podlecę do ciebie samolotem. Podjadę znaczy.
Ja jestem.
Widzisz mnie? Leć gdzieś tam. Tym wielkim? Ej, wjeżdżasz we mnie! Nie.
<laughs>
Tym wielkim chcesz lecieć? Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Nie uciekaj mi!
<laughs> Koń.
Ej, ja jestem za tobą. Chyba mnie przejechałem.
Już? A dobra, trzymam.
Zaraz, zaraz.
A stoję w miejscu, wsiadaj.
Dawaj ten lepszy. Just and Gigolo.
<laughs>
O, palę się, nie, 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 nie. Nie.
Na ciebie! Wsiadasz?
<laughs> O, sorry.
Ojej. O, ja kierowca.
Dobra, ej. Ej, tym się nie da.
Tylko nie duś. Siadaj na G. Oj, napisz, jak wsiądziesz.
Czekaj, jakiegoś na jakiegoś typa na
Ej, ja chcę ruszać. Na tym małym, małym lecę. Małym ja lecę czy dużym?
dużym.
Ła! No, dopiero zauważyłem, że lecę już.
Dobra, to ja do ciebie... Daj.
Dawaj. Macham skrzydłami.
Wsiadaj do małego.
O, stan 42% życia.
O ja...
Ej, nie zabijaj!
Ojej, ojej, ojej. Dobra.
Samolot zaraz wybuchnie!
Dobra.
5%!
4, 3. O nie. Uciekaj! Jak najdalej.
Jaką wybucha słodko.
<laughs>
Dobra.
O, jak to możliwe, że przetrwał? Jak wybuchł.
Daj, wsiadę do tego. Tylko jako
Jako kierowca czy pasażer?
pasażer.
Już kierowca. Dlaczego ciebie nie ma tej na fotelu?
No to jest taki błąd mały. Lecimy po te super samoloty. Tam te wojskowe.
Wow. Wojna gangów rozpoczęta.
Uuu, na bogato.
Ło! Ej, kończymy już. Już tak przekroczyliśmy czas.
No to czekaj, wbijemy się jak najwyżej. I zeskoczymy, popełniając makabryczne samobójstwo.
No. Zabloczyłem się. Na kontrol się otwiera. Jakby co. Czy na shifcie? Nie. No, powiedz kiedy.
Dobra. 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Lecimy!
Nie mam spadochronu!
A ja mam?
<laughs>
Dobra, to czekaj, wyskakuję sam. O Jezu!
Ej, no.
O Jezu, Jezus, Jezus Maria. Dobra. I tym makabrycznym zdarzeniem kończymy dzisiejszy odcinek. Koło mnie jest Pio, którego na koniec odcinka szybko zabijemy.
No. Zabiłeś.
Szybko go zabijemy. <laughs>
Nie, nie mnie.
Na razie wszystkim.
1 HP mam. <laughs>